No ładna ryba jest. No jest ładna ryba. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Wędkuj z Bigfootem. Dzisiaj zapraszam Was na kolejną wyprawę spinningową. Głównym celem dzisiejszej wyprawy będą szczupaki, te grube, tłuste mamuśki. Jestem dzisiaj na totalnie nowym zbiorniku, także zupełnie nie wiem, co tutaj się będzie działo, nie wiem, jaka głębokość jest. Z tego, co szybko tutaj zauważyłem na moim nowym nabytku. A, nie pochwaliłem Wam się. Patrzcie. To jest mój nowy nabytek. Parę dni temu stałem się szczęśliwym posiadaczem mojej pierwszej echosondy. Jest to Garmin Striker 7 SV z sonarem bocznym. No i mam nadzieję, że dzisiaj mi się przyda, gdyż jak wspomniałem, jest to nowa woda, której totalnie nie znam. Także mam nadzieję, że dzięki temu urządzeniu uda mi się namierzyć jakieś fajne ryby i pokazać je Wam dzisiaj. A, był. Był pike. Było pierwsze branie. Jest. Piękne branie. O. No ładna ryba jest. No jest ładna ryba. Ale pajki. No. Może być 70. O, jest! <laughs> Tak jest. Uff, zobaczcie, jaki pike. No. A, już się wypiął. Ha, już się wypiął. No nieźle. No nieźle.
Ty. Zobaczcie, jaki szczupak. <laughs> Ta krew to moja przed chwilą mnie tak dziabnął. Boli, ale warto było. <laughs> Zobaczymy, ile ma. Zobaczcie tego monstera. Tak, to krew tu z mojego palucha. O, 84 centy. Moja życiówka na spinning. Powiem wam, że coś niesamowitego. Po prostu branie w opadzie, delikatnie takie tyk. Piękna ryba. Zobaczcie to. <laughs> Całe 84 centymetry. <laughs> No coś wspaniałego. Dobra. Puszczamy go. Dobra, puszczamy Predatora. Zobaczcie, jak mi dziadyga załatwiła palucha. No tak mnie jeszcze żaden szczupak nie podziabał. No. Mam nadzieję, że całego pokładu nie zaleje krwią. A podbierak gdzieś. Gdzie ten podbierak tutaj? A nie, już zalałem wszystko krwią. No świetnie. O i lecimy dalej. No nic. Łowimy dalej. <laughs> Oby kolejne się takie trafiały. A w międzyczasie, jak będę sobie płynął i szukał nowego miejsca, tam gdzie są ryby. O, zaraz, zaraz. Tutaj się jakieś pojawiły. Może tutaj się powinienem zatrzymać. Ja rzucam kotwicę, a wy sobie zobaczcie, co ostatnio złowiłem, jak byłem z wizytą u Tomka. Jest.
Ładnie, nie?
Jest ładniejszy.
Powoli, powoli.
Ło, ładnie chodzi. A delikatne branie było.
Co?
Delikatne branie było. Ładny.
Naciesz się, bo to wiesz, może być jedno branie na cały dzień.
Ło, ładnie muruje.
No, będzie dobra ryba.
Jest ładny.
No, zajebiście.
Ło, ale garb. Ale garb. To ja nie wiem, czy to nie jest moje PB.
No.
Dzięki. Pierwszy rzut.
Nie mów, że nagrywałem.
<laughs> Nagrywałem. Stary, włączyłem kamerę właśnie.
No to
O, stary. Dzięki za podebranie. Czy jednak nowa guma? To może być moje PB, stary. Naprawdę.
no, ładnie.
Ale łyknął.
Zobaczcie, jak łyknął. Już gumy nie widać. Całą wciągnął. Zobacz.
<laughs> A ty mówisz, że lekkie branie.
Zobaczcie, jaki garbus. To jest chyba moja życiówka. Zaraz go zmierzę.
33.
33 to PB wyrównane. <laughs> Kozak.
Oczywiście. No. I taki garbuski mogą być.
Kozak.
Chcesz fotę?
Głupie pytanie. Jest! Aj, spadł. Aj. Znowu pierwszy opad. Kawałek się przestawiłem dosłownie odrobinę. No niestety, czas mojego łowienia nieubłaganie dobiega końca. Na głębokiej wodzie niestety już nic się nie działo. Te brania, które dzisiaj miałem, bardzo delikatne. Ryby słabo żerowały. No, pięknego szczupaka udało się złowić na szczęście. No a teraz na koniec tutaj spróbuję na płytkiej wodzie. W szuwarach słyszałem, że jakieś szczupaki się tutaj rzucają. Gonią drobnicę. Także może w tych kapelonach coś tutaj jeszcze na koniec się uda złowić. Na tej płytkiej wodzie niestety nie udało się doczekać żadnego brania. Ryb niesamowicie dużo, no ale tutaj nie są takie łatwe do przechytrzenia. Trudno cichutko tak podpłynąć, no i rzucić, żeby nie zaczepić, bo zaczepów, jak widzieliście, tutaj jest cała masa. Grążele, konary, drzewa, no wszystko tutaj jest, trzciny. A mamy już godzinę 15:30. Mój czas łowienia się właśnie skończył. Także nadeszła chwila na krótkie podsumowanie tego, co dzisiaj się działo. Ogólnie dzień jak najbardziej udany. Nowa woda, 5 brań, 5 brań i tylko jedna ryba. No ale jaka, no. Ach, coś niesamowitego, no. Całe szczęście, największa ryba mi nie spadła. Pozostałe, jedną widziałem, szczupaczek taki około 55, przy samej łódce uderzył. Jeszcze jedna ryba też przy łódce, no i jeszcze dwa brania przy dnie, w opadzie. Prawie wszystkie ryby brały gdzieś tak na 3,5-4 metrach głębokości. Tam, gdzie nie było w ogóle zaczepów, gdzie było trochę drobnicy, na takich płaskich blatach. No jak widać dzisiaj rozmiar przynęty w ogóle nie grał roli. Ryby brały i na dziewiątki, na dziesiątki, na dwunastki, a nawet na piętnastki. Na co były dzisiejsze brania? A to już Wam pokazuję. Pierwsza przynęta, Shadtiss dziewiątka, Fire Tiger. Jedno branie delikatne przy samej łodzi. Kolejna przynęta to węgorzyk od Savage'a. Pierwszy raz go dzisiaj używałem. Jedno branie niewcięte niestety. Shadtiss dwunastka. Też jedno branie przy samej łodzi. No ale dwa brania dzisiaj na najbardziej klasyczną przynętę. Kanibala 10-centymetrowego od Savage'a. Kolor Fire Tiger. <laughs> No i wyjechała na to dzisiaj największa ryba. Także nie zawsze rozmiar się liczy. Dzisiaj ta oto przynęta była killerem i właśnie na taką niedużą przynętę duży szczupak wziął. Ja bardzo się cieszę. Udało mi się zrobić dzisiaj życióweczkę 84,5 cm. Jak na nowe jezioro to w ogóle bomba. No liczę na to, że w tym roku jeszcze uda mi się odwiedzić to jezioro i poprawić swój wynik. Ilościowy na pewno, wielkościowy, no tutaj będzie trudno, aczkolwiek na pewno są tutaj metrówki, także liczę na to, że spotkam się z jakąś grubą, tłustą, jesienną mamuchą. Jeżeli podobał Wam się dzisiejszy film, to dajcie o sobie znać w komentarzach, dajcie łapkę w górę oraz oczywiście zasubskrybujcie mój kanał. Ja tymczasem zawijam się do chaty. Trzymajcie się, do następnego, cześć!